Papież dokonuje pierwszych nominacji. Zaczynają wyciekać informacje zza kulis dotyczące konklawe. A w międzyczasie widmo możliwej schizmy ponownie krąży nad Kościołem. Nie chodzi tu tylko o nazwiska i role. Jest coś głębszego, co się dzieje pod powierzchnią. Zostań do końca. Za pozornym spokojem rozgrywa się decydujący mecz. Kiedy kardynałowie zamknęli się w kaplicy sykstyńskiej, aby wybrać nowego następcę Piotra, atmosfera była daleka od pogodnej. Nie była to tylko kwestia wyboru mężczyzny. Chodziło o to, żeby uniknąć katastrofy statku. Kościół był i nadal jest pogrążony w głębokim kryzysie duchowym, doktrynalnym i duszpasterskim. Pęknięcia są widoczne gołym okiem, ale media nie chciały ujawnić, że za kulisami wiedzą o tym doskonale nawet książęta Kościoła. Nazwisko Roberta Prevosta, amerykańskiego augustianina z dużym doświadczeniem misyjnym w Peru, pojawiło się dopiero wtedy, gdy wyczerpały się wszystkie inne opcje. Kardynałowie tacy jak Parolin i Tagle, bardzo bliscy programowi Bergogliana, starli się ze sobą i nie byli w stanie zjednoczyć się na jednym froncie. Z drugiej strony kardynałowie o mocniejszych poglądach doktrynalnych, Burke, Sarah, Erdő, nie mieli wystarczającej liczby zwolenników, mimo początkowego zainteresowania. Ich kandydat, Węgier Erdogan, nie osiągnął wymaganego progu. Zbyt kontrowersyjne dla uczelni, która boi się ryzyka eksplozji. To właśnie w tę próżnię władzy wkroczyło nazwisko Prevosta. Według wiarygodnych źródeł nie został on wybrany przez konserwatystów, jak próbowano nam wmówić już wczesnym rankiem. Nigdy nie było paktu tradycjonalistycznego. Rzeczywiście zdecydowane poparcie przyszło ze strony uznanych za postępowe środowisk, takich jak kardynał Cupich, Stany Zjednoczone oraz delegacji azjatyckich i afrykańskich. Ci ostatni, postrzegani przez wielu jako nadzieja Kościoła, okazali się natomiast bardziej skłonni do logiki kompromisu, być może również ze względu na interesy geopolityczne. Jednakże najbardziej oczywistym faktem jest tylko jeden. Leon XIV nie został wybrany po to, aby zmieniać doktrynę ani przywracać tradycję, ale aby wszystko utrzymać w całości. Papież Klej umieszczony tam, aby zapobiec wysadzeniu całej budowli.
To jest prawdziwy mandat, jaki otrzymaliśmy. Kardynał Giovanni Battista Re powiedział to również jasno podczas mszy świętej pro eligendo Romano Pontifice. Jedność, pokój, zakończenie wewnętrznych konfliktów. Brak odniesienia do Franciszka. Nie ma potrzeby kontynuowania rewolucji. Sygnał był głośny i wyraźny. Przewróć stronę, ale bez łez. Czy jednak podzielony Kościół może utrzymać się w całości, nie mówiąc wyraźnie prawdy? Bez jasnego określenia, co jest doktryną, a co herezją? To jest pytanie, które się pojawia i które sprawia, że ten wykład pozostaje grą, w którą wciąż trzeba grać. A potem kwestia niemiecka. Przez lata mówiono o niemieckiej drodze synodalnej, jako o drodze niebezpiecznej, ale wciąż wewnętrznej dla wspólnoty kościelnej. Teraz nie ma już miejsca na owijanie w bawełnę. Schizma niemiecka nie stanowi zagrożenia. To rzeczywistość, która rozwija się w czasie rzeczywistym, na oczach światowego episkopatu, który jest zbyt nieśmiały, by nazwać ją po imieniu. Publiczne oświadczenia biskupa Georga Bätzinga, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Niemiec, nie pozostawiają wątpliwości. Wyraźnie stwierdził, że chce wyświęcania kobiet, co spotkało się z aplauzem i uznaniem. Nie na zgromadzeniu Kościoła katolickiego, ale podczas Kongresu Kościoła Protestanckiego w Niemczech. Symbolicznie dewastujące miejsce. Miejsce, w którym nie mówiło się już o komunii między chrześcijanami, lecz o doktrynalnej zbieżności w żadnej sprawie. Bätzing nie jest odosobnionym przypadkiem. Całe niemieckie kierownictwo zmierza w tym samym kierunku. Ogłosić Kościół katolicki winnym wielowiekowych błędów doktrynalnych, od moralności seksualnej po kapłaństwo mężczyzn i zaproponować duszpasterską zmianę, która w rzeczywistości jest odwróceniem dogmatu. Nagle ton stał się niższy. Koniec z bombastycznymi deklaracjami, za to ostrożne, niejednoznaczne, a czasem trudne do uchwycenia odpowiedzi. Bätzing nie zaprzeczył niczemu, ale zaczął mówić o procesach, rozróżnianiu, słuchaniu kulturowym. Leksykon trącący taktyką. Żadnego kroku wstecz, ale wyraźnego spowolnienia. Nie ma żadnego dowodu ani oficjalnego potwierdzenia, ale wśród analityków i źródeł kurialnych pojawia się pytanie, czy telefon pochodził z Rzymu. Przypomnienie, formalne lub nieformalne, że pewne stanowiska wykraczają poza próg komunii kościelnej? Nie można tego stwierdzić na pewno, ale moment zdarzenia budzi podejrzenia. Po wyborze Leona XIV, znanego ze swego stonowanego stylu i pozycji kanonisty, niemiecka roztropność nagle stała się koniecznością.
Być może po prostu po to, by zyskać na czasie. Być może dlatego, że nowe kierownictwo Kościoła bez deklaracji jasno daje do zrozumienia, że nie chce być wciągane w wojnę ideologiczną. W każdym razie postępowa arogancja poniosła porażkę. To niewiele. Jednak w tym momencie historii jakiekolwiek wahanie ze strony zwolenników wymuszonej zmiany jest rysą na ich pewności siebie, a to może stać się naruszeniem. Ponieważ samo jego wybranie nie było wystarczające. Teraz muszą ukształtować jego wizerunek. Gdy tylko padło imię Leona XIV, główni przedstawiciele skrzydła postępowego rozpoczęli gorączkowy wyścig o to, jak interpretować jego pontyfikat, jeszcze zanim ten się na dobre rozpoczął. Kardynałowie tacy jak Cupich i Hollerich, wspierani przez media otwarcie ideologiczne, bez wahania oświadczyli, że nowy papież będzie kontynuował dzieło Franciszka. Niektórzy mówili nawet o zakończeniu jego programu. Synodalność, inkluzja, duszpasterski przegląd zagadnień moralnych. Wszystko to przyjmowano za pewnik, jakby Leon XIV był bezpośrednią kontynuacją poprzedniego pontyfikatu. Ale coś tu się nie zgadza. Nowy papież, augustianin i kanonista, charakteryzuje się stonowanym, powściągliwym i uważnym stylem. Nie wypowiedział żadnych dwuznacznych słów, nie wykazywał też żadnych skłonności ideologicznych. Jego język, jak dotąd, jest pełen ostrożności. I właśnie z tego powodu stał się idealnym obiektem do deformacji. Podczas gdy on milczy, inni mówią w jego imieniu. Interpretują, przewidują, manipulują. W rzeczywistości papież nie zajął jeszcze jasnego stanowiska w najbardziej drażliwych kwestiach. Ale to właśnie milczenie otworzyło drzwi wojnie narracji, której celem nie jest poznanie, co on naprawdę myśli, ale narzucenie mu publicznej tożsamości służącej określonym interesom. Lew XIV stawia swoje pierwsze kroki dyskretnie, ale z chirurgiczną dbałością. Jego pierwsze wybory nie są może rewolucją, ale mówią wiele tym, którzy potrafią czytać między wierszami. Pietro Parolin został zatwierdzony na stanowisku sekretarza stanu, co było oznaką chęci zachowania ciągłości administracyjnej, przydatnej dla uniknięcia wstrząsów w momencie i tak pełnym napięcia. Ale najważniejszy ruch dotyczy frontu synodalnego. Jean-Claude Hollerich i Mario Grech pozostają protagonistami drogi synodalnej, pomimo ich wysoce wątpliwych stanowisk.
Zwłaszcza ten pierwszy znany jest z bardzo osobistych interpretacji nauczania moralnego Kościoła. Jednakże Lew XIV nie promuje tego, lecz dba o to, aby było to widoczne i pod obserwacją. Ale nie ma sensu wyciągać pochopnych wniosków. Trzeba rozróżniać. I przede wszystkim módlcie się. Módlmy się, aby papież miał łaskę widzenia jasno, działania z mocą i mówienia prawdy. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Cię Bóg błogosławi.